Witam was serdecznie, widzowie, w nowym roku. Cały czas będę to podkreślał, mamy nowy rok, mamy nowe, proszę, zobaczcie, takie to jest studio. Zoba- można mieć lepsze mechaniczne studio, takie dla samochodziarza? Pewnie można, ale na razie mamy takie, będziemy się rozwijać spokojnie. A w każdym razie, co chciałbym powiedzieć ważnego? Mianowicie, jak widzicie po tytule, niestety, brudy się pojawiają nawet na kanale F N T. Widzowie, także dzisiaj będziemy je wyciągali, a w wyciąganiu brudów pomoże mi, a ja go zaproszę, operator F N T, który tutaj po mojej lewej stronie i ma pełen wór brudów, a dokładnie rzeczy związane z działalnością kanału F N T w momencie, kiedy kanał F N T raczkował, albo jeszcze go nie było na świecie, także przejrzymy sobie, co te worki w naszym garażu w sobie skrywają i może okaże się, że będziemy mogli je wykorzystać w jakichś kolejnych odcinkach. Także przyszedł Mikołaj z, ciemny, z ciemnymi, czarnymi i przezroczystymi workami, także
Ten postawiłem specjalnie z tyłu, żeby nie było jeszcze widać zawartości.
tak jest, bo to jest, tu są rzeczy, które s-, będą nam potrzebne, będą związane z pewną niespodzianką dla Was, ale to bardziej operator F N T Wam o wszystkim opowie, bo, że tak powiem, ja troszeczkę do tego worka się dotknąłem, ale cały core znajduje się tutaj po mojej prawej stronie. Więc co? Zacznijmy sobie może wyciąganie brudów na temat kanału F N T. Pierwszy worek.
Ale poczekaj. A łapka w górę, komentarz, subskrypcja? Warto by było zostawić.
Faktycznie, faktycznie, niby nowy rok, niby, niby nowy, nowi my, a cały czas o tym zapominam, ale tak, ale żebyście wy nie zapominali, więc specjalnie dla was wyciągamy nasze brudy.
I brudy wyciągamy.
Zobaczymy, co tu się dzieje.
To lecimy od tego największego.
Tak jest. To, że operator przyszedł wyciągać brudy, to on będzie się tym zajmował.
Mało istotne.
Mało istotne.
Mało istotne w tym momencie. Mało istotne. No co, no zwy zwykła osłonka przeciwdeszczowa.
Można, można z niej zrobić czapkę, jeżeli boicie się, że ktoś was podsłuchuje, to wtedy co możecie z tego uszyć.
Koryto mechaniczne, to się może przydać.
O, koryto mechaniczne, widzowie, tak. Oj, telefony na planie.
Czekaj. Kurwa. Skurwy.
Halo, produkcja! Czemu nie, nie zakwalifikowaliście telefonu operatorowi? Co jest grane? No, żeby mi się to nie powtórzyło drugi raz. Rygor musi być na planie, no. Dobra, kończę, bo tutaj już nagrywamy. W każdym razie mamy tutaj takie pudełeczko, myślę, że przyda się ono do odkładania najpotrzebniejszych narzędzi przy jakichś robotach, przy jednym, drugim, trzecim, siódmym samochodzie. Więc to jest mała rzecz.
Ale niezwykle przydatna.
Tak, mała rzecz, a cieszy. Odłożę ją pod ścianę z potrzebnymi rzeczami.
O!
Wow! Klucz szóstka, klucz ósemeczka. I, i po to jest to pudełko, zobacz, widzu, jeden z drugim. Ląduje już w pudełku do ważnych rzeczy. Co my tutaj jeszcze mamy?
Nalewak.
Nalewak, jakby komuś brakło paliwka. Przydałby się jeszcze kanister do tego w zestawie, ale to później. Wrzucamy do pudełka z ważnymi rzeczami.
Może będzie, nie wiem.
Może będzie, no ja też nie wiem, co tu jest.
Trójkąt bezpieczeństwa.
Trójkąt ostrzegawczy, też bardzo ważna sprawa. Też do pojemnika z ważnymi rzeczami.
Widzę, że jakieś ciekawe rzeczy wy wyciągam.
Ło, tu coś dużego.
To nie jest ten MacPherson, czy...
Skąd ty masz te rzeczy? To wygląda jak poducha, kurwa, silnika. Z mocowaniem do ramy, stary. Nie wiem, widzowie, może ja się mylę.
Jest taka szansa, ale to wygląda jak mocowanie. Poduszka silnika. Operator chyba opierdolił jakiś złom, widzowie. Dobra. To kładziemy tutaj, po lewej stronie.
O, wyrzeźbione.
O, tutaj zobaczcie. Telewizja F N T. Będzie można tutaj robić jakiś przeszczep.
Montujemy to do lupo?
Trzeba zobaczyć, ile, ile rzeźby będzie trzeba wykonać, ale...
Trzy łapki w górę i montujemy w lupo.
Pięć! Pięć łapek w górę i montujemy w lupo. Co ty masz, sprzęgło?
No, na to wychodzi. To się jeszcze nada?
W jakim stanie jest to sprzęgło? No takim jeszcze to jakieś nacięcia widać, jakieś tutaj pachnie dobrze, jak smakuje? Jak przyjaźń, czyli nieźle.
To odkładam tak, żeby widzowie nie widzieli. To też odkładam.
A takie nieduże to sprzęgiełko, nie?
Jak do lupo.
Jak do lupo. O, już ręce brudne. Zobaczymy, no może się przyda. Albo ty zobacz, a wiesz, co można by było z tego sprzęgła zrobić?
No.
Chłopie, jedna wskazóweczka, druga wskazóweczka.
O, proszę.
Z tyłu mechanizm. Rozumiesz, o co chodzi?
O!
I tutaj nawet są otwory na ścianę, o. I do garażu, czy do pokoju młodego mechanika. Proszę bardzo, taki zegar, żeby zawsze był z robotą na czas.
Bezpieczeństwo.
To to jest, to, to wydaje mi się, że przydałoby się na jakąś inaugurację czegoś i zamiast champagne shower to w takim wydaniu mechanicznym. O!
Jakiś worek, czy chyba czyściciela. Gąbeczka.
Gąbeczku, szmateczku, mikrofibra. Wow, tu z Merynosa. To nie, no to trzeba zachować jakieś lineczki.
O, taka żyłka by nam się przydała, jakby montowa- te, demontowaliśmy lotkę.
Po, na, po napadzie, jak, jak zdejmowaliśmy tą lotkę.
Jak nie widzieliście, to czekaj. Który?
Po tej stronie, poprawiamy po starym.
Albo tu.
Tu, to, tu. Ja już mam to przerobione. Tu gdzie jest zegarek, to tu jest karta. W każdym razie, ja to tego bym tam nie rzucał, żeby tego mi się nie przybrudziło. Tu na razie położę.
To nie jest ważne.
Halo!
Kurwa!
Reżyserka, no przecież miało być bez telefonów.
Poczekaj.
Też wyciszę, bo ja tutaj klnęła.
Cały czas powiadomienia idą.
Tak. Wszyscy piszą akurat jak jest robota do zrobienia.
No otóż to, kurwa. Tu mamy.
Co to jest? Wow!
Wypoczynek.
No to poczekaj, to trzeba od razu wykorzystać. No i proszę bardzo. O, i można odpoczywać. A jaką to jest szyję? To się zmieści na moją szyję? No tak, na styk.
No zmieściłoby się, gdybyś miał kaptura.
No. O, to jak będziemy robili jakieś testy offroadowo niebezpieczne, to będziemy to zakładali na szyję, żeby zegarku nie złamać. O, jest takie usztywnienie podczas jazdy.
A słyszałeś o tym, że tego tak się nie powinno, z tego tak się nie powinno korzystać?
Nie wiem, ja to w ogóle nigdy z tego nie korzystałem, bo dla mnie to jest żadna wygoda.
Ja nie, ale podobno zakłada się to jakoś tak na ramię i że, żebyś miał tak.
Ja nie wiem, ja słyszałem taką teorię, to jest totalnie od czapy, ale...
No to nie wiem, widzowie, piszcie, czy operatora zrobili w chuja, czy faktycznie tak się to powinno jakoś używać. W każdym razie, jako ta, a, bo, a to w tą stronę? O, pa! I wsiadasz do lupo, człowieku, jakiś kask i chłopie tak, nic ci tutaj się nie stanie. To bierzemy to, bo to się może przydać. Jak będziemy robili jakiś test, jak robiliśmy test offroadowy, to to powinien się być na szyi. Będziemy musieli zrobić jeszcze raz.
No, ale nie wyciągaliśmy brudów.
No wiem. O! To jest spoko sprawa. Mianowicie jest to taka uniwersalna, karbonowa dokładeczka. Ona, co prawda już jej niedużo zostało, bo ona tak rozmiarowo, nie wiem ile ona może mieć z, z me-, no to tak metr, to tak jakby się jeszcze wyciągnęło na słońcu, coś czuję.
Metr.
W każdym razie no jest, można by było ją spróbować do czegoś wykorzystać i tutaj nie, wy tego nie widzicie, ja to widzę. Przed nami stoi Volkswagen Lupo i tak myślę o nim w kontekście tej dokładeczki. W każdym razie będziemy mieć ją w pamięci, wy też pamiętajcie, że coś takiego jest, że w razie czego jak my zapomnimy, to wy nam przypomnijcie. No i ewentualnie jak macie jakieś plany i pomysły dotyczące tych rzeczy, które ja już tutaj wyrzuciłem, no to zapraszam serdecznie do złapania za klawiaturę i napisania czegoś ciekawego.
To jest przydatne.
To jest ważna rzecz. Żeby było bezpieczeństwo, to muszą być bezpieczniki. pięć amper, dziesięć amper, dziesięć, a nie, jest po jednym, ok, siedem i pół, piętnaście razy dwa, dwadzieścia razy dwa, dwadzieścia pięć i trzydzieści amperów. No to, to zawsze warto mieć i gdzieś to położyć w samochodzie, w ważnym miejscu.
Kolejne.
Kolejne, kolejne użytkowniki OnlyFans, e, szmaty znaczy się, do wycierania.
Czyszczące.
Taśma dwustronna, no to też, że tak powiem, można z niej zrobić jakiś użytek.
Do...
O! Ej, to jest, to jest, to jest to! Pas transportowy, widzowie, to jest dobra rzecz. To naprawdę trzeba wrzucić w takie miejsce, żeby serio o tym nie zapomnieć, bo to akurat może się przydać.
Przerzucę sobie to bardziej tu.
Tam jeszcze mamy jakieś prezenty?
No oczywiście. Co prawda już dno.
Co to?
Książka serwisowa.
Książka serwis... No to już.
Zagadki, którą wyjawimy później.
To na potem, tak.
Co to?
Kurwa, też jakieś poduchy, jakieś coś. Ja się obawiam, że ktoś się może o to, o to upomnieć w komentarzu. Czemu zniknęło z wozu, a jest u nas w woreczku. Wtedy będzie faktyczne wyciąganie brudów. Skąd ty, kurwa, masz takie rzeczy?
No co na...
Złom, złom F N T. Ostatnio oglądałem, nie wiem czy widziałeś rozmowę Jose Kolekcjoner. Zachwalał prowadzenie złomu, chyba musimy się zająć tym tematem. Pierwsze elementy już mamy. Wow, wideorejestrator.
Niedziałający.
Niedziałający?
Niedziałający. O, ja wiem co to jest. To jest oświetlenie, którego w życiu nie użyłem.
O.
Też do, do naszej zagadki tak naprawdę. Takie wiesz, jak otwierasz drzwi, no to tu masz światełko.
Aha, dobra, wiem, wiem, wiem. To czekaj, to ja pokażę dla widza. A to ja, tak, to jest na baterię, że nie trzeba ten, to spoko. Patrzcie. Wiecie, otwieracie drzwi i tam się coś wam wyświetla. Nie powiem wam co, bo Podejrzewam, co to jest, ale nie mogę wam tego jeszcze powiedzieć. W każdym razie trzy akumulatory, nie musicie ciągnąć przewodów z samochodu.
Ale to jest to.
Także luz. No to tutaj mamy komplet tego na cztery drzwi?
Na dwie.
Dwie. No to git, na jedną parę. Kolejny śrubokręcik, no to wiadomo, że się przyda płaski.
Hand wash pastę. A propos tego urządzenia, słyszałem ostatnio, że skrobaczki są niezdrowe dla szyb.
Skrobaczku. Też słyszałem, ale to ja nie wiem, z czego trzeba mieć skrobaczkę, żeby zarysować szybę. Tak prawdę mówiąc, prawdę mówiąc, nie wiem, pewnie jest wiele osób tutaj, które aktualnie to oglądają i którym zepsuł się kiedykolwiek telefon.
Boże Narodzenie.
W sensie zepsuł. Przestał działać i było on do wywalenia. Nie wiem, próbowaliście kiedyś zarysować ekran w telefonie? W momencie, kiedy chcecie zarysować go celowo, wcale to nie jest takie proste. Okazuje się, że nawet weźmiecie jakiegoś klucza, weźmiecie śrubokręt, piłujecie, piłujecie, okazuje się, że jest tylko delikatnie zabrudzony, przecież palcem jest git, więc wydaje mi się, że bez przesady, jeżeli chodzi akurat o szybę, ja bym się, ja bym się jakoś specjalnie krobaczek nie, nie obawiał, więc odłożę ją na rzeczy, które mogą się przydać.
A tu chyba albo mamy pilota od klap, albo od radia, które tam jest.
Z tego, co mnie pamięć nie myli, to jest od radia.
Dobra, co my tu mamy? Worek numer dwa. Oj, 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 widzę coś, co nie powinno aktualnie ujrzeć światła dziennego.
O! Dobra, to poczekaj. Czarny ekran poproszę. Będzie nas tylko słychać. Dobra, nie było widać. Wracamy z białym ekranem, w sensie z przeźroczystością.
Pompka?
Pompka?
Co to kurwa robi pompka?
Nie wiem, ale trzeba było trochę rozruszać, bo się zastała. O! Dmucha coś ona? Dobra, brzmi jakby nie dmuchała.
Długopis.
Dobra, to dam tutaj. Zresztą długopis teraz może dać tu, a pompkę dam tam.
Puszka Pandory.
Żeby to się źle nie skończyło, widzowie. O! Dobra, to możemy pokazać. Takie ekwilibrystyczne, proszę bardzo, nakręteczki. O! Tutaj też widzę ważną rzecz. A ja to zaraz ją wyciągnę. Tutaj jeszcze większy woreczek, a to już typowo do auta.
Oho, ho, ho, ho. Yy, loga z tyłu nie, pok- nie pokażemy, bo nie mamy współpracy.
A co to jest?
No ale jest to kamizelka.
A, dobra. O!
A z przodu też jest. <laughs> Nieważne.
<laughs> No trudno.
No kamizelka. O, jest kamizelka.
No trudno.
O.
Odblaskowo. Odmrażasz do zamków. O, i widzisz.
No i od razu coś przydatnego.
Oho. Aha, bo to się wciska do zamka, okej.
Tak. A ja ci powiem taką ciekawostkę.
To nie będę wciskał.
Ostatnio jak były takie właśnie ujemne temperatury, to przez parę dni miałem sytuację taką, że chciałem otworzyć z lewej strony, no ale się nie otwierało.
No. No.
I musiałem, wiesz, wsiąść z prawej strony, otworzyć, yy, otworzyć to, no i sobie wsiąść yy, z lewej, nie?
Tak jest.
Ale któregoś razu byłem na tyle mądry, że stanąłem tak blisko ściany, że nie mogłem yy, prawych drzwi otworzyć.
No i się zaczął problem. A teraz, o, zobaczcie.
Odmrażacz, pyk. Ciekawe, czy działa. Na pewno działa tam. Na alkoholu to musi działać.
A tu jest co? Anti-fog Agent.
O, ciekawe, czy to można by było sprawdzić, czy to w ogóle działa.
A to chyba z AliExpress było. To na pewno nie działa. <laughs> O, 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 o!
O, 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 o. Halo, halo. Sportowe rękawiczki do zapierdalania. No to też musisz sobie zostawić na testy. Razem z... Ale to mięciutkie. Razem z tym.
Fajnie się w tym jeździło.
Nie wiem, nigdy nie próbowałem. W każdym razie nie próbujcie czegoś takiego brać na siłownię, bo was wyśmieją.
O, to jest ciekawe. I za chuja tego nie rozumiem, bo to... Na pewno kojarzysz to z domu, ale nie, nie sądzę, że widziałeś, że to w samochodzie.
Czy jakiś dyf- dyfuzor powietrza?
Właśnie
A nie, lampka.
joniza-, jonizator.
Aha.
No, joni-, jonizator powietrza, który wiesz, ma tam swoje służyć. To jest ciekawe, to jest z Lupo. I to jest... O, daj mi jeszcze tutaj kuleczkę. Ona luźno wchodzi. I to jest, moi mili państwo, nie wiem jak to nazwać, to jest element wybieraka. To jest element wybieraka, który łączy wam skrzynię, skrzynię biegów właśnie z wybierakiem i jednocześnie z dźwignią zmiany biegów. No i przez to połączenie tutaj możemy operować, zmieniać biegi jedynka, dwójka, trójka, piątka. Natomiast w Lupo był taki problem, że tu się, ta część się wyrobiła i to po prostu sobie chodziło luźno. Ja to nawet z bliska pokażę, że tu nie ma żadnego oporu. To sobie wchodzi, o, i wychodzi. I przez to, no miałem jeden bieg, trójkę, bo jak się pchało do góry, no to, no to, no to była trójka.
Czyli jazda była ciekawa ogólnie, rzecz biorąc.
Tak. I mogło się jechać tylko do przodu. O, to jest właśnie ten wybierak, o, o którym wspominałem.
Kolejne... O.
O, to to szło na tą kulkę, o tutaj, a to było właśnie tam przy skrzyni biegów. No i tak to wyglądało.
No i co? I mamy worek skończony. I tak naprawdę z rzeczy, które zostały nam w tej części, którą wy nawet widzicie tutaj po mojej lewej, po waszej prawej, zostało nam kilka tematów na zasadzie radyjko, kilka pochłaniaczy, pas transportowy, to jest fajna rzecz. Rzeczy też takie do pielęgnacji, typu gąbeczki, ściereczki, tego typu rzeczy, gaśnica, rękawiczki i co, bezpieczniki i tak naprawdę kilka kluczy i, i, i mamy tutaj jeszcze trójkąt ostrzegawczy. Także jeżeli po tym, co wam wymieniłem i po tym, co zobaczyliście tutaj, macie jakieś pomysły, które można by było zrealizować w formie odcinka, wykorzystać je jakoś lub przetestować, to sekcja komentarzy, widzowie, jest wasza. A teraz, widzowie, Przechodzimy do tak naprawdę main eventu. Co prawda nie jest to stricte brud, ale jest to rzecz, z którą związana jest naprawdę ciekawa historia i razem z operatorem wspólnie bardzo żałujemy, że wtedy jeszcze kanał F N T nie istniał i nie byliśmy w stanie się z tą, tą historią z wami podzielić. Dlatego teraz nadrabiamy, tworząc tą historię już w formie nagranej dla was, żebyście wszystko mogli sobie śledzić. I dużo się działo, ale o tym wszystkim zajawi wam teraz trochę operator F N T, bo to bardzo duża część tego, co jest tutaj, tyczy się tej właśnie osoby, także oddaję mu głos.
Pokazuję wam pewną część. Pokazuję wam część, którą, która jest y, osłoną y, tych cewek zapłonowych w marce Opel. Więc jak nie trudno się domyślić, historia będzie dotyczy, dotyczyła Opla. Opla, który kiedyś należał do mnie, który tak naprawdę pomógł nam zacząć jakieś kreaty-, kre-, tworzenie kreatywnych rzeczy dla was właśnie. No i w zasadzie to tyle, żeby nie, nie za wiele powiedzieć, bo bardzo dużo rzeczy mamy, znaczy sporo rzeczy mamy w tym worku, o których możemy wspomnieć. Tu jest jeden worek, są siedzenia, na których siedzimy i jest jeszcze parę rzeczy za nami, o których możemy wspomnieć w następnym odcinku.
A najwięcej widzowie mamy w głowach. Co musimy wam przekazać.
A najwięcej wspomnień mamy w głowach. Plus mamy jedno nagranie, wiesz które? No, no to to nagranie albo wstawimy w następnym odcinku, albo teraz na koniec. Zoba- zobaczymy.
Zobaczymy, jak to będzie, chociaż powiem wam, że dla zajawki może wam wrzucimy tutaj. Zobaczymy, bo
Dla, tak, bo tam nie było dokładnie tego wszystkiego widać.
no.
To jeszcze raz to, po-, to powiem, to będziesz miał krócej.
Nie, po co? To jest, to jest, widzę, to nie jest telewizja, widzowie.
A.
<laughs> No.
<laughs> Tego nie będzie.
Także, także wszystko będzie, kurwa. W następnym odcinku widzimy się, operator wam zajawił mniej więcej, co to będzie. Jest to szok, marka niemiecka. W każdym razie ja jestem bardzo ciekawy i nie mogę się doczekać tego odcinka, ponieważ kilka ciekawych rzeczy i to mówię wam serio, nie dlatego, że chcę was jakoś na siłę zachęcić. Serio może być kilka albo kilkanaście ciekawych rzeczy, które wam w tym odcinku o tym samochodzie marki Opel opowiemy. Także zostawiacie subskrypcję, żebyście nie zapomnieli. Dzwoneczek też musi być kliknięty i wszystkie te rzeczy dookoła również. I to by było na tyle z naszego mechanicznego studia eksperckiego. Żegnam się z Państwem, operator F N T.
<laughs> I K D.
Kłaniam się nisko. Pomarańczowe flary pomarańczowego światła muskające moją twarz są nieprzypadkowe, mianowicie mój samochód został teraz samochodem ratowniczym, pełni taką funkcję, a aktualnie koleżka w zielonym Oplu wymienia koło, bo kurwa samochód tam się spierdolił z lewarka, ponieważ progi jak progi lubią zawodzić, tak? Dlatego kurwa musimy podnieść samochód jeszcze raz, żeby ściągnąć lewarek, le, samochód z lewarka, a raczej żeby lewarek wyciągnąć z samochodu, bo aktualnie jest tak zawieszony, że się kurwa nie da. A dlatego kurwa ważne jest oznaczenie, ja jestem kurwa zabezpieczony, także nie ma problemu. O, i mówiłem, że o beleczkę, a nie o próg. Pozdrawiam serdecznie.